Oto mój misiu. Dołącz do przyjaciół misia Brązusia i subskrybuj ten kanał, aby nic nowego Cię nie ominęło. Detektyw Glamko i wspólnicy. W małym miasteczku Zgadywanko mieszka bystry detektyw o imieniu Glamko. Jest on niezwykłym człowiekiem, który uwielbia rozwiązywać zagadki i tajemnice. Wszyscy w mieście podziwiają go za jego spryt i zdolności detektywistyczne. Pewnego upalnego dnia detektyw Glamko wyruszył na spacer do pobliskiego lasu. Chciał skupić swoje myśli i poszukać świeżych wskazówek do swojej najnowszej zagadki. Ale gdy przemierzał ścieżki leśne, usłyszał cichy szelest i śmiech. Zainteresowany detektyw skręcił w bok i nagle ujrzał coś niesamowitego. Na przeciwnym drzewie siedział miś. Miał on przepiękne, miękkie futerko i co najważniejsze, ogromne, okrągłe oczy, które patrzyły na detektywa Glamko z ciekawością. To był miś Brązuś. Witaj, misiu, zawołał detektyw, uśmiechając się szeroko. Co robisz na tym drzewie? Miś Brązuś odpowiedział, że siedzi na drzewie i obserwuje otaczający go las. Detektyw zapytał więc: a czy chciałbyś mi pomóc w rozwiązywaniu zagadek? Misiowi Brązusiowi od razu rozświetliły się oczy. Był bardzo ciekawy i chętnie przyjął zaproszenie detektywa. Oczywiście, chętnie pomogę, wykrzyknął Brązuś. Czy mamy już jakąś zagadkę do rozwiązania? Detektyw Glamko uśmiechnął się znacząco i poklepał misia po miękkim ramieniu. O tak, mam już dla ciebie pierwszą zagadkę. W mieście Zgadywanko działa tajemniczy ktoś, kto wyjada orzeszki. Nikt nie wie, jak on to robi. Czy pomożesz mi znaleźć wskazówki i rozwiązać tą zagadkę? Miś Brązuś był zachwycony. Wiedział, że będzie to niesamowita przygoda. Razem z detektywem wyruszyli na poszukiwanie śladów. Zaczęli rozmawiać z mieszkańcami, próbując zgromadzić jak najwięcej informacji. I tak rozpoczęła się ich wspólna przygoda. Detektyw Glamko i Miś Brązuś stali się najsławniejszym duetem detektywistycznym w całym Zgadywanku. Każdego dnia rozwiązywali nowe zagadki, a ich przyjaźń stawała się coraz silniejsza.
W mieście Zgadywanko dzieje się coś naprawdę tajemniczego i zaczarowanego. Otóż od pewnego czasu pojawia się tajemniczy ktoś, kto wyjada wszystkie orzeszki z ogromnego orzechowego sklepu. Są przepyszne i każdy mieszkaniec Zgadywanka je uwielbia. Mieszkańcy miasta byli bardzo zaniepokojeni, bo nikt nie wiedział, kto jest tym tajemniczym ktosiem. Nie byli w stanie tego zgadnąć, dlatego poprosili detektywa Glamko o pomoc, a detektyw powierzył to zadanie Brązusiowi. Miś Brązuś zaczął prowadzić śledztwo. Wypytywał mieszkańców, szukał tropów i dowiedział się, że ktoś przychodzi w nocy, gdy wszyscy śpią i cicho smakuje orzeszków. Był to tajemniczy nocny łasuch. A więc miś Brązuś wymyślił plan, jak znaleźć tajemniczego kogoś. Postanowił założyć kuszącą pułapkę pełną pysznych orzeszków. Ustawił ją w sklepie i czekał na nadejście tajemniczego łasucha. Miś Brązuś i mieszkańcy Zgadywanka mocno trzymali kciuki, żeby rozwiązać tę zagadkę. I pewnej nocy, gdy wszyscy spali, Brązuś czekał dzielnie przez długie godziny, aż nagle usłyszał cichutkie tupanie. Ktoś zbliżał się do pułapki. Nagle pułapka zaskoczyła tajemniczego łasucha. Brązuś wyskoczył z ukrycia i okazało się, że był to mały, kudłaty skrzat o imieniu Szarakuś. Był tak malutki, że ledwie był widoczny. Ja jestem tylko małym skrzatem, a orzeszki są tak pyszne i tak pięknie pachną. Nie mogłem się powstrzymać, wyznał Szarakuś z żalem. Wszyscy zrozumieli Szarakusia, że nie robił on tego ze złych zamiarów, ale z zauroczenia smakiem do orzeszków. Miś Brązuś uśmiechnął się do niego i powiedział, żeby przyszedł do sklepu w dzień, a razem z mieszkańcami Zgadywanka będą się bawić i dzielić smakołykami. Od tego czasu mieszkańcy miasta przyjaźnie zapraszają Szarakusia na wspólne śniadania i podwieczorki z pysznymi orzeszkami. A Miś Brązuś i Szarakuś stali się dobrymi przyjaciółmi i niektóre zagadki zaczęli rozwiązywać razem. Czasem zagadki mają proste rozwiązania, a czasem prowadzą do niezwykłych przyjaźni. Czy i wy, drogie dzieci, potraficie rozwiązać jakieś tajemnice i znaleźć nowych przyjaciół?
I tak właśnie zaczęła się ta niesamowita współpraca detektywa Glamko i jego wiernego pomocnika, misia Brązusia. Czy rozwiążą kolejną niezwykłą zagadkę? Pewnego deszczowego ranka, gdy słońce nieco zakryło się za chmurami, detektyw Glamko i miś Brązuś usłyszeli o kolejnej zagadce. Tym razem tajemniczy duch lasu podobno przechodził przez miasto i zostawiał za sobą dziwne ślady. Musimy dowiedzieć się, co się dzieje w lesie, oznajmił detektyw, wkładając na siebie swój słynny płaszcz detektywa. Aby to zrobić, będziemy musieli przejść przez mokry las. Chodźmy, detektywie, odpowiedział miś Brązuś. Przecież ja mam miękkie futerko, deszcz mi nie jest straszny. I tak wyruszyli w swoją nową misję, gotowi na każdą przygodę. Szli przez głęboki las, wsłuchując się w szelest liści i śpiew ptaków. Nagle w oddali usłyszeli ciche szumienie. Czy to duch lasu? Zapytał niespokojnie miś Brązuś. Nie wiemy jeszcze, ale chcemy się dowiedzieć, odrzekł detektyw i przyspieszył kroku. Gdy zbliżali się do miejsca szumienia, dostrzegli coś dziwnego. Był to krąg kamieni ułożonych wokół drzewa, a na nich stały świecące lampiony. Czy to jest duch lasu? Szepnął miś Brązuś. Detektyw Glamko ostrożnie zbliżył się do kręgu i zobaczył delikatne ślady na ziemi, jakby ktoś przeszedł wokół drzewa. To nie jest duch lasu, powiedział detektyw, badając ślady. To ktoś bardzo mały, ktoś, kto zostawił te lampiony. Miś Brązuś wytężył wzrok i zobaczył małą, poruszającą się postać za drzewem. To był szop o imieniu Szymuś. Witajcie, zawołał radośnie Szymuś, ukazując się im. Przepraszam, czy przeszkadzam w rozwiązywaniu zagadki? Oj, witaj, Szymuś, uśmiechnął się detektyw. A ty skąd tu się wziąłeś i skąd wzięły się te lampiony? Ach, to moje ulubione lampiony, powiedział szop. Właśnie zdobyłem je na zabawie w lesie, ale trochę je zgubiłem w drodze do domu. Chciałem robić tajemniczy krąg, jak duch lasu, ale chyba mi nie wyszło.
Detektyw i miś Brązuś zaśmiali się, widząc taką niewinną pomyłkę. Postanowili pomóc Szymusiowi odnaleźć pozostałe lampiony, a potem wrócili do miasta, aby podzielić się z mieszkańcami rozwiązaniem tej zagadki. I tak, dzięki ich wspólnej pracy i pomysłowości, detektyw Glamko i miś Brązuś znów rozwiązali zagadkę, która cieszyła wszystkich mieszkańców miasta. Detektyw Glamko i miś Brązuś stali się niezastąpionym duetem detektywistycznym, gotowym na każde wyzwanie. Znów i znów rozwiązywali zagadki, rozsiewając pozytywną energię i przyjaźń wśród mieszkańców Zgadywanka. A to dopiero początek ich wielu zagadek. Czego jeszcze dowiedzą się nasi bohaterowie? Przekonajmy się, śledząc ich wspaniałą i tajemniczą opowieść. Detektyw Glamko i miś Brązuś wkrótce stali się sławni w całym Zgadywanku. Dzieci uwielbiały ich historie i przygody, a dorośli podziwiali ich odwagę i zdolności detektywistyczne. Zaczęły do nich napływać kolejne tajemnicze zagadki, których rozwiązanie było dla wielu niemożliwe. Pewnego razu, gdy miasteczko Zgadywanko szykowało się do corocznego festynu, detektyw Glamko otrzymał pilne wezwanie od pani Zofii, właścicielki sklepu z zabawkami. Okazało się, że na tydzień przed festynem zaginęły wszystkie kolorowe balony, które miały udekorować miasto. O nie! Zawołał detektyw. To musi być sprawka jakiegoś złodziejaszka. Działajmy szybko, misiu Brązusiu, aby zdążyć przed festynem. Misiowi Brązusiowi zajaśniały oczy. Gotów był do rozwiązania kolejnej zagadki. Wyruszamy na poszukiwania zaginionych balonów. Detektyw i miś zaczęli przeczesywać miasteczko w poszukiwaniu wskazówek. Rozmawiali z mieszkańcami i zbierali ważne informacje. Detektyw Glamko był znakomitym obserwatorem i szybko dostrzegł ślady, których inni by nie zauważyli. Natomiast miś Brązuś posiadał niezwykłe wyczucie ludzkich emocji i z łatwością nawiązywał kontakt z innymi osobami. Wspólnie odkryli, że zaginięcie balonów miało coś wspólnego z czarną kocicą, tajemniczą postacią, która od pewnego czasu widywana była w okolicach miasteczka. Czarna kocica była nieco nieśmiała i trudno było ją przekonać do rozmowy.
Może czuje się samotna i potrzebuje naszej pomocy, pomyślał miś Brązuś. Postanowili więc spróbować nawiązać z nią kontakt. Miś Brązuś przygotował specjalne pyszne przekąski, które uwielbiała, i zostawił je na przecznicy. Czarna kocica, zaciekawiona, podeszła do przekąsek i zaczęła je próbować. Wtedy detektyw Glamko i miś Brązuś wyszli zza drzewa. Witaj, czarna kocico, rzekł detektyw, uśmiechając się. Szukamy zaginionych balonów i potrzebujemy twojej pomocy. Czarna kocica nieco się zdziwiła, ale widząc życzliwość w oczach detektywa i misia Brązusia, zaczęła opowiadać. Chciałam udekorować miasto na festyn, ale balony były zamknięte w sklepie. Gdy chciałam je wyjąć, one odfrunęły na samą górę. Nie dałam rady już ich stamtąd wyjąć. Detektyw Glamko i miś Brązuś zrozumieli, że czarna kocica była bardzo wrażliwa, ale była też towarzyska. Wystarczyło odrobinę wsparcia dla niej. Postanowili wspólnie odwiedzić sklep z zabawkami i pomóc czarnej kocicy uwolnić balony. Gdy udało im się otworzyć sklep, okazało się, że balony schowały się na samą górę pod sufit i zaczepiły się tak, że w ogóle nie było ich widać wśród innych zabawek. Czarna kocica była szczęśliwa. Dziękuję wam, że mi pomogliście. Przyjaźń i pomoc to nasza dewiza, odpowiedział detektyw Glamko. Teraz możemy wspólnie udekorować miasto. I tak się stało. Wszyscy mieszkańcy Zgadywanka byli zachwyceni dekoracjami, a czarna kocica poczuła się częścią zgranej ekipy detektywistycznej. Od tego czasu czarna kocica stała się również towarzyszem zespołu detektywa Glamko i misia Brązusia. Razem rozwiązywali kolejne zagadki. I tak trójka wesołych detektywów kontynuowała swoje przygody, rozwiązując zagadki i przynosząc uśmiech na twarze wszystkich mieszkańców miasteczka Zgadywanko. Bo w końcu, kiedy trzyma się razem i wspiera, nie ma zagadki, której nie można by było rozwiązać. To właśnie ta trójka stała się najsłynniejszymi detektywami. Dzięki swojemu zaangażowaniu i pracowitości rozwiązywali wiele tajemnic i pomagali wielu mieszkańcom miasta.
Ale pewnego dnia, gdy wiatr niesiony przez chmurki zanosił nowe zagadki, nasi bohaterowie otrzymali wyjątkowe wezwanie. Na obrzeżach miasta znajdował się tajemniczy i opuszczony zamek, który od lat opowiadał ludziom straszne historie. Jednak ostatnio zamek stał się miejscem dziwnych zdarzeń. Nocami można było usłyszeć dziwne odgłosy, a czasami zza murów wychodziły błyskawice jak z czarodziejskiej różdżki. To wygląda na prawdziwą zagadkę, zawołał detektyw Glamko, patrząc na zamek z zaciekawieniem. Mamy wrażenie, że w tej historii wkracza coś nadzwyczajnego. A może to duch zamku? Zastanowił się miś Brązuś, patrząc na czarną kocicę, która wydawała się zamyślona. Czarna kocica skinęła głową. Wygląda na to, że ktoś potrzebuje naszej pomocy, powiedziała. Detektyw Glamko, miś Brązuś i czarna kocica postanowili zbadać zamek i odkryć, co się tam dzieje. Wchodząc przez wielkie, drewniane, skrzypiące drzwi, poczuli niezwykłą magię, która wypełniała każdy zakamarek zamku. W środku zastali małą, uroczą postać. Bystrzaka, skrzata zamkowego. Był to skrzat z potężnymi zdolnościami magicznymi, który chronił zamek od wielu lat. Cześć, Bystrzaku, powitał miś Brązuś serdecznie. Czy potrzebujesz naszej pomocy? Co tu się dzieje? Bystrzak opowiedział swoją smutną historię. Zamkowe runo, które było źródłem magicznej energii zamku, zostało skradzione przez tajemniczego złodzieja. Bez tego runa zamek tracił swoją moc, a magia znikała. Ależ to okropne, rzekł detektyw Glamko. Musimy pomóc ci odzyskać to runo. Zamkowe runo to tajemniczy i magiczny symbol związany z legendami i opowieściami o zamkach oraz o rycerzach. Wierzono, że każdy zamek, w którym mieszkał odważny rycerz, posiadał swoje specjalne runo, które miało magiczną moc i chroniło zamek oraz jego mieszkańców. Runo to jest jak specjalny znak lub symbol, który ma swoje supermoce. Kiedy rycerz nosił runo, stawał się silniejszy i odważniejszy. Dzięki temu mógł bronić zamek przed złymi rycerzami lub potworami.
Było to jak magiczna tarcza, która chroniła przed niebezpieczeństwem. Ale uwaga, zamkowe runo było naprawdę trudne do zdobycia. Rycerz musiał podjąć odważną misję i pokonać różne wyzwania, aby zdobyć to magiczne runo. Mogły to być trudne walki z potworami, rozwiązywanie zagadek, czy też odkrywanie ukrytych skarbów. Warto było włożyć wiele wysiłku, ponieważ zdobycie zamkowego runa było jak nagroda za odwagę i dobroć. Kiedy rycerz już zdobył zamkowe runo, mógł wrócić do swojego zamku i dumnie je nosić. Wtedy czuł się silniejszy i był gotowy bronić swojego zamku i swoich przyjaciół. Zamkowe runo było symbolem honoru, odwagi i mocy. Dlatego teraz, kiedy słyszysz o zamkowym runie, już będziesz wiedzieć, że to taki supermocny symbol, który dawał rycerzom odwagę i moc, aby bronić zamków przed złymi siłami. Detektyw Glamko, Miś Brązuś i Czarna Kocica postanowili wyruszyć na poszukiwania złodziejaszka Runa. Po wielu trudach, śladach i zaklęciach odkryli, że za tym wszystkim stała potężna czarownica o imieniu Meluzyna. Wzgardzona magią zamku Meluzyna chciała zdobyć runo, aby posiadać nieskończoną moc. Ale nie spodziewała się, że przeciwko niej stanie detektyw Glamko, Miś Brązuś i Kocica. Mocna ekipa. Postanowiła zatrzymać ich za wszelką cenę. Rozpoczęła intrygę, aby oddzielić detektywa od jego przyjaciół, kłócąc ich ze sobą, aby osłabić ich siłę. Ale Glamko był bardzo bystry, bardziej niż spodziewała się czarownica. Detektyw doskonale wiedział, że może liczyć na swoich przyjaciół, że może im ufać i mogą walczyć razem, aby pokonać zło. Nadeszła decydująca chwila, kiedy detektyw Glamko, Brązuś i Kocica stanęli oko w oko z Meluzyną w komnacie z runem zamku. Rozpoczęła się niesamowita walka, w której czarodziejskie stwory, tajemnicze zaklęcia i wybuchy magicznych mocy zapełniły powietrze zamkowej sali. Detektyw i miś oraz kocica stawiali czoła przeciwnościom, ale również odkryli ukryte znaczenie runa. Okazało się, że runo nie chciało być narzędziem zła, ale pomocą dla tych, którzy byliby gotowi użyć jej mocy dla dobra.
W zaskakującym zwrocie akcji detektyw Glamko i przyjaciele zrozumieli, że runo zamku wybrało jego i jego drużynę, która tak mocno wierzy w dobro i że chce stać się ich prawdziwym opiekunem. Zjednoczeni i pełni odwagi wykorzystali moc runa, aby pokonać Meluzynę raz na zawsze. Detektyw, Brązuś i Kocica stali się bohaterami, a jego drużyna została uhonorowana za odwagę i działanie. Runo zamku dalej strzegło swojej magicznej mocy, ale tylko w rękach tych, którzy potrafili użyć jej dla dobra i dla sprawiedliwości. Drużyna pokonała zło dzięki swojej mądrości, odwadze i prawdziwej mocy przyjaźni. Po tym starciu i zaskakujących zwrotach akcji detektyw wraz z misiem Brązusiem i z Kocicą odzyskali runo zamku, przywracając mu magiczną moc. Meluzyna została pokonana, a Bystrzak odzyskał uśmiech na swojej buzi. Jesteście niesamowici. Bez waszej pomocy zamek byłby stracony, powiedział Bystrzak. Zamek znów stał się tajemniczym, ale przyjaznym miejscem. A detektyw Glamko, Miś i Kocica zostali udekorowani złotymi kluczami zamku jako wyróżnienie za swoją odwagę, mądrość i dobro. Wkrótce zamek na obrzeżach Zgadywanka stał się miejscem legend i opowieści, a nasi bohaterowie kontynuowali swoją detektywistyczną przygodę, rozwiązując kolejne zagadki i pomagając innym, a ich przyjaźń stawała się tylko silniejsza z każdym kolejnym dniem. Bo jak mówiło się w całym zgadywanku, gdy masz jakąś zagadkę do rozwiązania, zadzwoń po detektywa Glamko i jego ekipę, bo razem są nie do pokonania. Jeśli Ci się spodobało, zostaw proszę łapkę w górę i do usłyszenia w kolejnych przygodach Misia Brązusia i jego przyjaciół.